Szpital Świętej Trójcy od niedawna ma na swoim wyposażeniu tomograf komputerowy. Nowoczesne urządzenie posłuży do szybszej i skuteczniejszej diagnostyki. Pieniądze na zakup i instalację tomografu pochodzą z Unii Europejskiej. Inwestycja w płocką lecznicę jest częścią większego projektu, który prowadzi samorząd Mazowsza. Do tej pory dzięki temu programowi Szpital Miejski otrzymał wyposażenie medyczne warte ponad 800 tysięcy złotych.
Ja ze swojej strony chciałbym bardzo serdecznie podziękować za bardzo dobrą współpracę, za to, że rzeczywiście dzięki tej współpracy nasi mieszkańcy i pacjenci szpitala będą mogli być dużo lepiej, kompleksowo leczeni także w naszym szpitalu.
Tomograf został ustawiony w specjalnie przebudowanym pomieszczeniu.
Posiadanie własnego tomografu oczywiście zwiększa szybkość, bezpieczeństwo leczenia pacjentów. Dotychczas woziliśmy pacjentów do innych pracowni, więc odpada cała logistyka, przenoszenie pacjenta, tak, w zimę i tak dalej, czyli to podnosi <clears throat> i jakość, podnosi i jakość leczenia oraz skuteczność, bezpieczeństwo.
Tomograf oraz przygotowanie pracowni, w której są prowadzone badania, kosztowały w sumie prawie 2,5 miliona złotych.
Badanie oczywiście z kontrastem czy bez.
Trwa budowa nowej siedziby przedszkola nr 17 przy ulicy Kosobuckiego. Postęp prac widać gołym okiem. Budynek w stanie surowym już stoi. Powstały ściany działowe i węzeł cieplny. Na ukończeniu są prace przy układaniu pierwszej warstwy pokrycia dachowego oraz docieplaniu elewacji. Aktualnie trwają roboty wewnątrz budynku. Powstają m.in. instalacje sanitarne i elektryczne. Ekipa kładzie tynki, posadzki i montuje drzwi. Powstaje już także nowe ogrodzenie działki. Budynek ma być gotowy latem, aby nowy rok szkolny przedszkolaki z siedemnastki rozpoczęły już w nowej siedzibie. Kolejnym etapem inwestycji będzie wyburzenie starego obiektu i budowa w jego miejscu placów zabaw.